Witam, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w kamienicy pod Bydgoszczą. Malutkie mieszkanko, to chyba 40 czy 50 metrów. Był zdemontowany ten kocioł, który tu przede mną widzimy. Malusi taki kociołek. Państwo chcieli coś bardziej automatycznego. No to zrobiliśmy tutaj, pokażę, co zrobiliśmy. Przejdziemy koło sympatycznej pani. Na stole leży pigwówka dla nas, nagroda za zadowolone pracę. Lubimy takie gadżety. Bardzo fajne takie podarunki. Tak wygląda ten kociołek. Jak widzicie, w pomieszczeniu nie ma kotłowni. Jest to pomieszczenie kuchenne. Więc trzeba było tak mały kociołek, który był, zamienić na inny, bardzo mały kociołek, ale automatyczny. No więc najmniejszy, którego my polecamy, to jest właśnie Lidia Compact. Bardzo fajne, malutkie urządzenie. Pokażę Wam tutaj, jak się oczyszcza go. Oczyszcza się go to w ten sposób, że porusza się tylko tymi uchwytami, które oczyszczają wymiennik ciepła. Tutaj dla bardziej zainteresowanych jest to automatyka, która jest bez takiej blaszki zabezpieczającej. No dlatego, bo mieliśmy tutaj niestety naprawę serwisową na samym początku. Przyjechało urządzenie z wadą, ale zostało to załatwione. Dokończymy to, jak tylko tutaj będziemy mieli tylko chwilkę czasu, w późniejszej chwili. Ale już tu korzystając z tego, że się kocioł rozpalił, pracuje, odpowietrzyliśmy kaloryfery, wszystko funkcjonuje, no to pokażę, jak to działa, jak to wygląda. Mało bardzo miejsca, mały zasobnik do peletu, mały kocioł z zewnątrz, więc pojemnik też nie jest zbyt duży, to jest bodajże 35 kg. Otwierają się drzwiczki tylko w lewą stronę. Zwróćcie na to uwagę, pamiętajcie, kupując ten kociołek, że nie da się otworzyć ich w prawą stronę. Mieliśmy takie rozwiązanie również, gdzie taki kociołek montowaliśmy pod schodami, więc nie można było tej drzwiczki, po prostu zdemontowaliśmy, bo nie dało rady tutaj nic zmienić, więc je trochę tam przerobiliśmy, zdemontowaliśmy. Konsekwencją czego jest to, że te drzwiczki już są gorące. Żeby tutaj ktoś, nie wiem, jakieś dziecko, gdyby tutaj miało być w okolicy, no to na pewno nie może być bez nadzoru, bo może się poparzyć. Otworzę drzwiczki, pokażę, jak w środku płomień świeci. Jest taki wizjerek, ale oczywiście dla ciekawości, jak to my wszystko tworzymy. Nie robi się tego, bo to otwarcie drzwiczek powoduje rozszczelnienie kotła i natychmiast to wszystko się tutaj wygasza, wyłącza. Musi być tu pociśnienie. Pokażę tylko na chwileczkę, żebyście mogli zobaczyć ten płomień w środku. Tak to pięknie wygląda.
Zamykamy szybciutko z powrotem. Pokażę Wam to i teraz w ten sposób chodzi mi o to, że ludzie pytają, czy ten kocioł jest cichutki, no bo w takim miejscu jak tutaj, czyli kuchnia, gdzie się domownicy mieszkają dosłownie w tym miejscu, to nie jest kotłownia taka oddalona, więc każdy dźwięk wpływa na komfort życia, czy to no, szczególnie w trakcie spania. Więc ja przez chwilkę nie będę się odzywał i trochę zacznę się poruszać tutaj po kotłowni, po kuchni, żebyście mieli, mam nadzieję, uda mi się zasymulować, jak ten kocioł głośny jest. Czy ten podajnik, jak podaje paliwo, czy go słychać, czy wentylator go jest głośny, czy nie. W mojej ocenie nie jest głośny, ale ocencie sami. Ja po prostu przez chwilkę nie będę się tu odzywał. Do porównania tutaj spróbuję hałasować, żebyście sobie mogli ten dźwięk ocenić, czy to jest głośny, czy nie.
A jak jest z Michałem zrobiony?
W tle słyszycie rozmawiających właścicieli i pieska, który tam stuka nóż łapkami. To był podajnik, nie wiem, czy słyszeliście. W mojej ocenie jest to bardzo cichy sprzęt. W takich pomieszczeniach jak kuchnia, to widzicie, to jest tak malutkie, że ja się muszę umieć poruszać po tym pomieszczeniu, żeby tutaj w ogóle się tą kamerą Wam to wszystko pokazać. Mam nadzieję, że jakiś efekt będzie, żeby się będzie łatwiej podjąć decyzję, czy chcecie ten model, czy może jakiś inny. Zachęcamy do kontaktu telefonicznego, mailowego do nas, do firmy. Działamy na terenie tylko Kujawsko-Pomorskiego, bo to jest nasz region największego działania, ale mamy instalatorów, myślę, że z 30 firm, z którymi współpracujemy na terenie całego kraju, więc jeśli byście byli zainteresowani nie tylko zakupem, to również instalacją, serwisem, mam nadzieję, że będziemy w stanie Wam pomóc. A jak nie, może kogoś wskażemy, czy pomożemy z uruchomieniem. Jeśli nie, no to będziecie mieli swojego hydraulika, nie ma problemu. Każdy, kto kupił u nas urządzenie, ma tak zwany status VIP. W tym statusie VIP dostaje pomoc telefoniczną w doborze sposobów hydraulicznych, regulacyjnych, więc nie zostajecie sami. Nie, to nie jest tylko tak jak wielu firm, że sprzedają i zapominają o sprawie, bo nie zajmują się montażem, serwisem, tylko w naszym przypadku serwisujemy, montujemy, więc gdyby coś się działo, możecie dzwonić, możemy pomóc, coś dopowiedzieć, coś doradzić i takie osoby tutaj na pewno nie zostaną zostawieni samych. No czasami trudno się dozwonić, bo naprawdę mamy sporo tutaj Zamówieni sporo tematów, ale no proszę się odzywać i na pewno nie zostawimy Was samych.